No i co? Co mam robić? Na tym tutaj się zakończyło. U nas też niechaj się zrobi ciemno. I nice. Ło, ale nieźle ciemno. Zarąbiście ciemno. No i co mamy robić? Chyba srać. No dobra, to zaczynamy zabawę.
Zabawę.
Dobra. Yuri, dawaj, przewijaj.
Nie.
Jak to? Odłożyłem wiersz na stosik, przebrałem się w piżamę i położyłem się spać. Aha.
Nie musisz opisywać, co robisz.
Ale ja lubię. Będę opisywał, jak sram. Usiadłem na kibel i zrobiłem wielkiego krakena wraz z wielkimi wiatrami, bardzo szybkimi.
No.
Po czym się podtarłem niczym mamuśka wycierająca policzek brudnemu dziecku.
On naprawdę każdym razem mi się mówi, co będzie robił, że okej, idę coś zjeść. Czekoladę, to jest smaczne.
Nice. Jak gadam o sraniu, a ty o czekoladzie. Dobra. <clears throat> Powiedzieć Sayori?
Nie.
Jak ona się poczuje?
Źle.
Co ja mam robić?
Nic.
Czy mam jutro porozmawiać o tym z Natsuki? Ty trochę jesteś na Natsuki, dobra, nieważne.
Czekolada, ładna jest to, myślę o czekoladzie. Sobie kupiłam. W sensie, no. A może?
A może pozwolę jej do mnie przyjść?
Tak!
Nice, znowu, fajnie.
To kącik zrobimy.
Przez miliony scenariuszy, które przelatują mi przez głowę, mój umysł w końcu mnie wyczerpuje i zapadam w niespokojny sen.
Czemu niespokojny?
O nie. U, otwieram oczy.